Omawiamy projekt, za chwilę będzie debata.
Ale prace ruszają. Miejmy nadzieję, że nasze argumenty obronią się same i że w ostateczności to rozwiązanie znajdzie swoje miejsce w prawie polskim.
Decyzję co do jutrzejszego dnia mamy już przygotowane. To tylko zależy wszystko od drugiej strony. Jeżeli faktycznie są tak zdeterminowani, aby jutro tą pseudoustawę przegłosować, to my też jesteśmy zdeterminowani.
Ja dziękuję bardzo, oddaję.
Będziemy później po debacie tej publicznej na temat alternatywy rozmawiać już o dalszych perspektywach, jeżeli faktycznie zostanie to przegłosowane.
Proszę Państwa, jeśli dobrze widzę, to jest już przewodniczący Piotr Duda, który tam jest oblegany przez media.
Bo odnośnie jutrzejszego dnia to my ten scenariusz mamy przygotowany, także zapraszam Państwa jutro, będziecie naocznymi świadkami.
No właśnie, ponoć ma być bardzo głośno, coś specjalnego przygotowaliście tutaj, że te 2 dni były bardzo spokojne, jutro ma to się zmienić.
Zapraszam jutro, będziecie Państwo naocznymi świadkami. Zobaczycie Państwo. Proszę?
Blokowania wyjazdu?
Ja nie wiem, czy blokowania. To wszystko zależy od drugiej strony.
Prosimy już do nas przewodniczącego Komisji Krajowej Piotra Dudę.
Ja muszę iść na Komisję Krajową, dobrze?
O czym pan rozmawiał z królem? Co pan mu powiedział?
Znaczy rozmawialiśmy o dialogu społecznym. Króla nie było aż tak długo, ale przyjadą tutaj gdzieś za pół godzinki, za godzinkę związkowcy największych, którzy są w delegacji króla Norwegii, przewodniczący największych związków z Norwegii, troszeczkę powiedzą, jak tam odbywał się dialog odnośnie wieku emerytalnego.
Dostamy w tej chwili informację na temat dyskusji panelowej, jaka będzie się odbywała. Będziecie Państwo mogli przeczytać, jakie osoby będą uczestniczyły w tej dyskusji panelowej, jak będzie przebiegała same
Tam jest wiek emerytalny po reformie na poziomie 62 lat dla kobiet i mężczyzn, także rozmawiali na ten temat kilka lat, także przyjechali nam powiedzieć, jak wygląda dialog prawdziwy, a nie taki pozorowany jak u nas.
pytania, czas wypowiedzi i tak dalej, więc ten materiał rozdajemy w tej chwili.
A co pan im mówił podczas właśnie tego dialogu?
Prawdę, prawdę i tylko całą prawdę o tej ciemnej stronie naszego dialogu, a od cukierkowania, że u nas jest tak cudownie, to są politycy, bo ja nie potrafię tak.
Jeżeli ktoś z kolegów przewodniczących regionów bądź członków Komisji Krajowej dotarł jeszcze do nas, a nie podpisał się na liście obecności, to będę wdzięczny za
Dziękujemy bardzo.